Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Jestem w moim podgrzybkowym lesie, ale póki co nie znalazłam żadnego podgrzybka. Jedyne co w moim podgrzybkowym lesie znalazłam dziś te oto kurki, jedną kanię i tak to się przedstawia. Ale jest niespodzianka. Pierwsza niespodzianka dzisiaj. Jeden taki piękny podgrzybeczek. Bardzo młodziutki. Chyba jeszcze będziemy musieli poczekać na wysyp, o ile będzie, bo póki co na wysyp kurek to ja nie mogę naczekać. Idziemy dalej i zobaczymy. Jest i kolejny maluch, ale naprawdę maluszek. Patrzcie. Czyli co dopiero się zaczynają pokazywać. Taki maluszek. Pojedyncze sztuki. W tej chwili mam tylko dwie, ale jest mech. Piękny las podgrzybkowy, więc może coś jeszcze znajdziemy. Tu jest ścieżka, a przy samej ścieżce, zobaczcie, takie piękne się kureczki jeszcze uchowały. Tu są kolejne dwie. Tu jest jeszcze jedna. Tu jest jeszcze jedna. O, i tam jest taka piękna kurka. Przy samej drodze. Fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się. Śliczne są. Same brzozy w tej okolicy najbliższej. Wysokie trawy. A jeszcze Wam pokażę. Dróżka leśna. A przy samej drodze taka gigantyczna kurka. Przepiękna. I obok mniejsza. Jeszcze muszę zobaczyć w te krzaki, czy coś tutaj się nie schowało. Ale piękna jest. Znacie takie grzybki jak olszówki? To jest właśnie ta olszówka. Wiecie co? To z nimi to jest sprawa dyskusyjna. Bo znam osoby, które jedzą olszówki. I żyją, naprawdę. A tu wam coś pokażę. Patrzcie. Takie śliczności jeszcze się uchowały wśród tych liści. Obok kolejna kurka.
Co my tam mamy? Jakiś muchomor. No i co? Chyba wszystkie. Ale zobaczcie. Te maluchy jeszcze urosną. Widzicie? Czyli jeszcze będą kurki. A te są takie piękne. W tym gęstym lesie, w którym teraz się znajdujemy, więcej krzoków różnych niż drzew, pojawiają się rydze. Ale póki co ani sztuki, oprócz dużej ilości muchomorów, ale ani jednego rydzyka nie widziałam. Pokażę Wam fajny, taki ładny grzybek. Nie wiem, nie znam się, czy on jest jadalny. O, i znowu olszówka. Bardzo dużo tutaj jest olszówek. Taki fajny słodziak sobie tutaj rośnie. Ja takich nie zabieram, bo nawet nie wiem, czy to jadalny, czy nie. Tuż obok mała olszówka. No i co? Właśnie w tym lesie czekamy na rydze. Ciekawe, czy będą. Nie wierzę. Z daleko zauważyłam, zobaczcie tego giganta. Ciekawe, czy jest zdrowy. To są takie paprocie, a wśród tych paproci taki oto gigant. Gigantyczny koźlak. Ciekawa jestem, czy jest zdrowy. Ale jest piękny. Objedzony, ale na suszenie będzie idealny. Zdrowiutki widzę. Ale cudo. Jestem już przy aucie. A na sam koniec, zobaczcie, jeszcze takie piękne kureczki mi się trafiły. Super. Bardzo zlewają się z liśćmi. Po prostu się ostały piękności. I już Wam pokazuję, jak się przedstawia dzisiejsze grzybobranie, raczej kurkobranie, bo kurek jest cała masa. Są oczywiście piękne trzy kanie się trafiły, tylko te trzy podgrzybki, ale zawsze coś. No i co? Jeden, jedyny piękny koźlarz, dwa zajączki, ale kurek cała masa. Jak sami widzicie, bardzo, bardzo duża tego ilość. Kotleciki będą najpyszniejsze na świecie, polecam. Ten oto y, Koźlarz pójdzie do suszenia, bo jest objedzony od spodu, ale jest piękny. Także do suszenia, zajączki do suszenia. I co? Super. Elegancko. I co, kochani? Życzę Wam cudownego tygodnia. Oczywiście. I niebawem się widzimy z lasu. I dziękuję Wam wszystkim za tak wspaniały kolejny spacer po lesie. A z tych gorszych rzeczy, tak, w tej siatce jest co nieco. I to nie jest moje, tylko zostawione przez wcześniejszych grzybiarzy. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.